Witajcie. Dzisiaj mamy całkiem inny, inny filmik, eee, bo czasami zdarza mi się przerabiać jakieś baterie do elektronarzędzi albo e, po prostu zwiększać pojemność tych baterii, ulepszać je. E, I tutaj w tym wypadku tak samo zrobiłem. E, zrobiłem baterię do takiej kosy. Jest to kosa na akumulator. Akumulator jest dokładnie ten. On jest przerobiony z pięciu amperogodzin do dziesięciu i pół. E, teraz się ładuje, ale mam tutaj taki testowy inny. I słuchajcie, cała kwestia polega na tym, że jest tutaj silnik bezszczotkowy, moduł B L D C oczywiście, e, mm, do sterowania tym silnikiem. Mm, to znaczy to jest moduł E S C. E S C. Więc pomyślałem sobie, bo on niestety nie przyjmuje tej baterii. Bateria musi być oryginalna, bo ma tutaj jeden kabel, który idzie od, od złącza tej baterii, czyli dokładnie ten, dokładnie tutaj, słuchajcie, ten cienki, cienki czarny. On idzie z komunikacją do tego sterownika, który załącza silnik, nie? Więc troszeczkę się interesuję też dronami, więc postanowiłem podłączyć, podłączyć E S C. Jest to od dwóch do sześciu S, sto dwadzieścia amper. Ten ma około sześćdziesiąt amper, więc ten jest dużo mocniejszy. Ale sterowanie musi być poprzez tutaj taki potencjometr. No i chciałem zobaczyć, czy to wszystko będzie działać. Więc powiem Wam szczerze, ja to podłączyłem tutaj do tej, bater-, do <laughs> tej bateryjki. Podłączyłem e, e, ten tutaj mały potencjometr. Jest to taki włącznik do uruchamiania silników właśnie B L D C i poprzez te regulatory, nie? Poprzez, poprzez te E S C, to się tak nazywa. No i, i słuchajcie, wszystko działa. Wszystko działa, ale żeby to zadziałało, to muszę to jakoś umieścić sensownie. Wiecie, bo <laughs> siła tej... No... Eee, dobra, chwila. Musiałem tą kosę przenieść tutaj na ten stół, bo, bo mi to ostrze gdzieś tam się obijało o ten próg dokładnie. <laughs> No, więc to już jest wszystko podłączone. Te trzy przewody fazowe e, odłączyłem od silnika, podłączyłem trzy przewody fazowe tutaj widzicie do e, sterownika. Trzeba to osłonić w takie koszulki, zabezpieczyć. Jest tutaj podłączony ten potencjometr.
E, I załączamy silniczek. Pięknie chodzi, widzicie? Tym sposobem ob-, obeszłem ten oryginalny, e, moduł do sterowania silnikiem bezszczotkowym, czyli silnikiem B L D C. E, jest to E S C, tak się nazywa, e, ale regulacja jest poprzez ten potencjometr. I tak to właśnie działa. No i słuchajcie, kwestia jest taka, że muszę przerobić ten włącznik tutaj. Proszę, o, tak, e, na ten, który jest tu. Ale silnik naprawdę jest taki malutki, ale ma dużą moc. Silniki bezszczotkowe ogólnie mają naprawdę dużą moc. Zobaczcie. Typowy silniczek bezszczotko-, bezszczotkowy. E, jest tutaj napęd poprzez przekładnię. Malutka taka przekładnia, widać? Widać. Tak wygląda środek kosy. Ale wszystko ładnie działa. Więc pobawimy się z przeróbką, e, tego włącznika. Em, no, żeby funkcjonował tak samo jak jest, nie? Czyli na pewno muszę to najpierw roz-, rozebrać, zobaczyć, jak to jest tam ułożone, ale na pewno da się to przerobić. E, plus jest taki, słuchajcie, będzie do tego pasować każda bateria, bez względu, naprawdę każda. Podobno te baterie oryginalne pięcioamperogodzinne są naprawdę drogie. E, a ja jestem tutaj w stanie zrobić baterię, która wytrzyma no dobrych, dobrych parę godzin koszenia. Nie? Także do dzieła, panowie i panie, do dzieła. <laughs> No i słuchajcie, mamy to zrobione. Jednak zrobiłem. <laughs> Ładnie poskładałem, udało mi się podłączyć ten potencjometr. E, jest to, e, włącznik do E S C, nie? Regulator obrotów do E S C. E, ładnie to wszystko upakowałem.
Wygląda to w ten sposób. Zobaczcie, podłączyłem tutaj już bateryjkę, tą, którą zrobiłem. E, tu jest to nowe E S C, troszeczkę kabli. Oczywiście ono elegancko, elegancko tutaj weszło. No i zobaczcie, włącznik. No i wszystko chodzi. <laughs> Musi chodzić. <clears throat> Zasada jest prosta. Jeżeli to jest silnik bezszczotkowy, czyli silnik B L D C o różnych nawojach, to potrzebujemy do tego regulator, e, sterownik, sterownik do tego silnika B L D C. Więc takim fajnym, najprostszym, w sumie on nie jest prosty, bo to jest kawał e, skomplikowanej elektroniki, ale e, chodzi mi o wymiary, no to to są E S C od dronów. Ja tutaj użyłem takiego właśnie E S C od drona, e, od dwóch do sześciu S, czyli e, no taki dość spory, ale, ale moc to jest aż sto dwadzieścia amper, także on naprawdę jest mocny. Tutaj nie ma tyle, tu tyle nie pójdzie, tu pójdzie maksymalnie chyba było w porywach czterdzieści pięć do pięćdziesięciu przy starcie. No, także e, nadwyżka mocy jest. B M S, jaki zastosowałem w tej baterii, to jest sto amper, wszystko jest obliczone dużo więcej, więc to będzie chodzić, bo już chodzi, zaraz to skręcę i spróbuję troszeczkę pokosić. Dobra, słuchajcie, idziemy kosić. Nie wiem, czy mnie widać, ale chyba tak. Wszystko chodzi.